Trener Michał Chmielowski jest z nami. Trenerze, mecz z Dramą za nami. Przegrywamy 0-6. Można chyba powiedzieć, że czerwona kartka zabiła to spotkanie.
No zdecydowanie. 27 minuta, czerwona kartka, zdaniem wszystkich. Myślę, że dana pochopnie, zdecydowanie pochopnie. No i ustawiła mecz. No, straciliśmy jeszcze dwie bramki w pierwszej połowie. Wiemy, jak się wychodzi na mecz, przegrywając 0-3. Także ja tutaj i tak jestem pełen uznania dla chłopaków. Porobiłem zmiany. Chodziło o to, żeby wszyscy zawodnicy pograli. I trzeba wyciągnąć wnioski. Lepiej przegrać jeden mecz 6-0 niż kilka meczy w mniejszym wymiarze. Także tutaj Drama wykorzystała bardzo to nasze osłabienie. No ale możemy powiedzieć, że pierwsze 27 minut do momentu tej czerwonej kartki było pozytywne. Mieliśmy swoje sytuacje. Potem gdzieś ten mecz wyszedł poza ramy taktyczne, także na to już na pewne rzeczy nie mieliśmy wpływu, ale nikomu nie mogę odmówić ambicji, zaangażowania. Dograliśmy ten mecz tak jak potrafiliśmy najlepiej. Zagrali wszyscy, 7 zmian zrobiłem. No i teraz zapominamy o tym, od wtorku myślimy już o następnym naszym rywalu. Nasz cel, jakim jest zajęcie pozycji dającej nam utrzymanie, w dalszym ciągu jest jak najbardziej w naszym zasięgu. Nic się w tabeli nie zmieniło, także walczymy, gramy i z tej porażki chcemy wyciągnąć pochopne czy pozytywne wnioski. No i dobrze przygotować się do następnego meczu.
Dokładnie, głowa do góry i walczymy dalej. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie, dzięki bardzo.